Siema, witajcie w salonie Alpha Barberia. Cieszymy się, że jesteście z nami od kilku miesięcy, że wracacie. Chcielibyśmy podzielić się z Wami, co się u nas dzieje, co będzie działo się w najbliższych miesiącach. Zapraszam do oglądania. Tutaj mam poczekalnię, naprzeciw poczekalni biżuteria spod ręki mojego brata, produkt autorski Alfa na 100%. Tutaj mamy pierwsze stanowisko, które obsługuje dealerka, za nim drugie, które obsługuję ja. Dzisiaj chcemy pokazać Wam, w jaki sposób wygląda strzyżenie u nas w salonie. Nasz dzisiejszy model przyszedł z prośbą o kropa. Także dzisiaj będziemy cieniowali fejdzika od zera.